Jaki jest owczarek podhalański? Tak, dzisiaj zajmiemy się tym najpopularniejszym, najbardziej znanym psem z Polski. I oczywiście należy pamiętać, że to pies, który, jak często podkreślam, jest takim psem łączącym takie, można by powiedzieć, przeciwstawne cechy spojrzenia na świat, na opiekunów. I jest to oczywiście niezależność, pewna upartość. Pamiętajmy, że ten pies powstał i przez dziesiątki pokoleń był psem, który w tych bardzo trudnych warunkach musiał z dużą samodzielnością sobie radzić i chronić stada. Ale też jest to pies, który jest psem posłusznym, który jest bardzo mocno zorientowanym na swoich opiekunów, więc tu również mamy takie bardzo fajne cechy, jeśli chodzi o kontakt z tym psem, ponieważ należy pamiętać, że to pies, który naprawdę ma bardzo fajny stosunek do swoich opiekunów, ogólnie do ludzi. Tylko że jeśli chodzi o to podejście do ludzi, to nie wolno zapominać, że to pies o gigantycznych predyspozycjach, jeśli chodzi o stróżowanie. I tak jest nieufny, będzie bronił terenu, a dla swoich opiekunów zrobi po prostu wszystko. Więc takie połączenie wydawałoby się cech, których się nie da połączyć. A owczarek podhalański należy do psów, który w doskonały sposób te cechy łączy i czyni to z niego jeszcze lepszego, jeszcze fajniejszego psa. I żebyśmy sobie zdawali z tego sprawę, kiedy chcemy zdecydować się na owczarka podhalańskiego, że on w doskonały sposób łączy te cechy, czyli niezależność, ale też oddanie, gigantyczną lojalność z pewnym poziomem upartości. Tylko że tutaj wchodzi kolejna kwestia, którą należy wiedzieć o tych psach, czyli, co bardzo ważne, wychowanie. Prowadzenie i wychowanie, jak w przypadku każdego psa, jest czymś bardzo ważnym. I tak pamiętajmy, że to nie jest pies, którego jakoś bardzo trudno wychować, tylko nie każdy sobie z tym poradzi. To jest pies, któremu jednak musimy poświęcić odpowiednią ilość czasu i musimy mieć odpowiednią wiedzę, żeby go wychować, żeby go socjalizować, to jest bardzo ważne. Nie jest to jednak pies, w przypadku którego ta wymagana wiedza jest jakoś bardzo duża, ale potrzeba pewnej dozy wiedzy oraz, co jeszcze ważniejsze, tak jak powiedziałem, czasu. To pies, któremu należy poświęcać sporo czasu. I tak owczarek podhalański należy do psów, które najszczęśliwsze są, kiedy mogą czegoś pilnować, kiedy mają pewną przestrzeń, gdzie mogą się poruszać w sposób taki mm, nieograniczony niczym. Tylko że to też pies, może właśnie dlatego łączy tak fajnie cechy tej niezależności z oddaniem, to też pies, który ma bardzo, bardzo dużo w sobie potrzeby bycia z opiekunami. To pies, który nie może być w żadnym wypadku izolowany. To pies, który potrzebuje dużo czasu spędzonego z opiekunami, uwagi ze strony opiekunów. To pies, który naprawdę należy do psów dosyć wymagających w tej materii. Nie, nie oznacza to wcale, że on bardzo źle znosi samotność. On raczej jest w stanie tą samotność znosić, kiedy jesteśmy w pracy czy gdziekolwiek indziej, ale to pies, który jednak potrzebuje nas. Czyli tak, pies, który będzie pilnował, stróżował, który potrzebuje przestrzeni, ale również pies, który mm, potrzebuje mieć takiego stałego dostępu do opiekunów. To pies, który chce być obok opiekunów, on chętnie nam towarzyszy w tym byciu, on bardzo chętnie towarzyszyłby nam właściwie cały czas. To też bardzo dobry materiał na psa rodzinnego. I tutaj oczywiście jeszcze więcej wychowania, socjalizacji, ale on się do tego typu rzeczy nadaje. To jest pies, który obdarza bardzo wielkim uczuciem wszystkich członków rodziny. Jest niesamowicie opiekuńczy, co przekłada się na to, że nawet ci najmłodsi mogą być w jego przypadku traktowani w sposób pełny, pełen szacunku. O, to jest jeden z tych dużych psów, który toleruje mniejszych przedstawicieli ludzi, ale nadal z powodu tej niezależności pod kontrolą osoby dorosłej. Jak zawsze. I choćbyście nie wiem, co mówili, jakie materiały nie pokazywali, najmłodsi zawsze pod opieką osób dorosłych, które są opiekunami tych psów, z którymi te najmłodsze osoby mają być. Nigdy nie zrzucamy tego na nich, żeby to oni się opiekowali, żeby to oni byli niejako tymi opiekunami. Nie, po prostu nie. Nawet w przypadku tak opiekuńczego psa, jakim jest owczarek podhalański. Jeśli chodzi o stosunek do innych zwierząt, to socjalizowany owczarek podhalański będzie tolerował obce psy. Jeśli chodzi o te zwierzęta domowe, kiedy je zapoznamy, będzie dla nich opiekuńczy, będzie je tolerował, nie będą mu przeszkadzali. Tutaj czy to z kotem, czy z innymi zwierzętami będzie bardzo dobrze się dogadywał. Troszkę gorzej w przypadku zwierząt obcych. Czyli swoje pilnujemy, choćby to był kot, czy cokolwiek innego, ale już obcy kot to nie jest zwierzę, które może zawsze się koło niego czuć bezpiecznie. Ogólnie, dużo dzisiaj ogólnie, to stróżowanie, to jaki ten pies jest, jeśli chodzi o pilnowanie, stróżowanie, obronienie, to jest jeden z najlepszych psów. Reagujący w odpowiedni sposób, z odpowiednim, można powiedzieć, opóźnieniem. To nie jest tak, że ten pies będzie reagował za wcześnie, jak to niektóre psy mają niestety w charakterze. Pies niesamowicie stabilny, pies, który bardzo fajnie sprawdza się jako stróż. On nie jest aktywnym stróżem, to nie jest owczarek niemiecki, owczarek belgijski, który będzie latał, szczekał i robił milion innych rzeczy. Nie. To pies, który Przepraszam, że się tak ruszam, ale tu jest atak takich małych muszeczek. I one są irytujące. One nic nie robią, tylko po prostu irytują. Tak jak niektóre głośne psy. Zwłaszcza sąsiadów, nie nas, ich opiekunów. I on jest takim cichym, spokojnym, nieaktywnym stróżem, ale bardzo czujnym, reagującym zawsze, zawsze wtedy, kiedy trzeba. O tym warto pamiętać, o tym należy pamiętać, że w przypadku owczarków podhalańskich on zareaguje wtedy, kiedy będzie musiał, ale już ta reakcja jest błyskawiczna, kiedy trzeba i wiele osób się zdziwi, ile, jak raczej ten pies potrafi szybko zareagować. Jeśli chodzi o aktywność, o której nie wspomniałem, to jest pies średnio aktywny. I nie, nie oznacza to wcale, że mamy go nie zabierać na spacery, choćby miał dziesięć hektarów do pilnowania ogrodzonego terenu. Nie. Pies wychodzi na spacery nie po to, żeby tylko się przejść. On wychodzi po to, żeby wyjść z nami i żeby móc powęszyć, pochodzić, zapoznać się z całym tym otoczeniem. To nie chodzi tylko o ruch. On też jest ważny. Ale to nie chodzi tylko o to, tak żebyśmy się dobrze zrozumieli. Co jeszcze można o tym psie powiedzieć? Świetny, doskonały pies, nie dla wszystkich. I ze względu na jego wielkość, i ze względu na to, że trzeba go wychować, prowadzić, i ze względu na to, że jednak te pewne cechy upartości, niezależności są, co wielu osobom przeszkadza. No nie wiem, decydujemy się na psa w typie, który <laughs> ma być niezależny, musiał być niezależny przez setki lat, a później się dziwimy, że on jest niezależny. Przepraszam za ten cały ruch, ale słyszałem, że do końca października rolnicy muszą wywieźć na pola i rozrzucić, nie będę mówił co, i chyba się wszyscy śpieszą, żeby się to udało. Więc tu traktor, tam traktor i tutaj też jedzie jeszcze, ale nie, przepraszam, to jest traktor z opryskiwaczem, więc to chyba nie to. Na pewno nie to. To nie jest rozrzut. Wracając do naszego dzisiejszego bohatera, a nie roztrząsając życia na wsi, Owczarek podhalański należy do psów wyjątkowych. Nie tylko ze względu na to, że jest psem y, polskim. Nie. On należy do psów wyjątkowych, ponieważ jego charakter, zachowanie potrafi być wyjątkowy. Jeśli trafi, trafi do ludzi, którzy wiedzą, jak go wychować, prowadzić i co mu zapewnić. I wiedzą, co to za typ psa. Wtedy będzie naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Nie przedłużam. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Niestety bez zdjęć, ale kanał się jest ostatnio nielubiany, więc od jakiegoś czasu muszę być ja, a nie zdjęcia. Dlatego zapraszam do wsparcia. Patronite, postawienie symbolicznej kawy, linki są w opisie. I oczywiście dziękuję wszystkim tym, którzy mnie wspierają. W ten sposób. Albo oceniając, komentując, polecając te materiały, te kanały, spoglądając na inne kanały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.